Ile pieniążków zarobiłeś?
No.
Dokończysz sam, czy muszę sam kończyć?
No ja chyba nie chcesz zapytać, ile pieniędzy zarobiłem z płyty.
Tańczę w szale doskonale, koszmar chcemy dopaść stale. Na tym stole stoi woda, wchodzi kopta moje uda. Balenciaga góra dół, V8 robi szum. Niech się trzyma z tobą lak, masz przy skroni kurwo glak.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj na kanale Kamerzysty odpowiem szczerze na pytania, które będziecie zadawać na Instagramie. Zarówno ja, jak i Kamerzysta dodaliśmy na swoje Instastory story, w którym poprosiliśmy Was o zadawanie pytań. A Wy jako fani powinniście zadawać pytania, które najbardziej Was nurtują. I korzystając z okazji, do wygrania jest polówka, spodnie i jeszcze jedna polówka z Comment Cruise. Jedyne co musicie zrobić, to zaobserwować Instagrama Comment Cruise, link w opisie. Przejdźmy do filmu.
<laughs> Kurwa, nawet nie wiedziałem, że zaczęliśmy. Wszedłeś mi perfidnie na film, zareklamowałeś swoje gówno, nie dałeś mi zacząć na moim filmie. Miał być poważny odcinek, a znowu robisz z tego komedię, no.
Jak gówno.
No gówno, no komedię robisz, no z tego. Zareklamowałeś swoje rzeczy perfidnie na moim filmie.
A czy ja konkursik zrobiłem, tak?
Ja rozumiem, że zrobiłeś konkursik, ale to miało być Q&A, a zrobiłeś znowu patologię, no.
A no dobra, konkursik zajął 5 sekund, tak? Jeżeli ktoś chce wziąć udział, no to weźmie sobie udział. Jeżeli ktoś nie chce wziąć udziału, no to nie weźmie udziału, po prostu logiczne.
Dobrze, przejdźmy do zadawania pytań. W dzisiejszym odcinku obedrzemy się tak jakby z godności.
A to już mówiłem.
Tak, Marku? Nie, nie mówiłeś tego, że obedrzemy się z godności. W dzisiejszym odcinku będziecie mogli zadawać nam szczere pytania, a my postaramy się odpowiedzieć najbardziej szczerze, jak potrafimy. Także ten odcinek będzie wyjątkowy, nie macie możliwości oglądania takich filmów na Kruszwilu, bo na Kruszwilu właśnie macie przyjemność oglądania takich filmów, jak Marek wam przed chwilą zaprezentował, gdzie prosiłem ciebie, żeby ten odcinek był normalny. To nie, musiałeś wpieprzyć reklamę tych ubrań.
Ale to nie jest reklama, to jest konkurs.
Musiałeś zacząć, dobrze, ale musiałeś zacząć i ja nie zacząłem filmu, tak? Dlatego ten film będzie się różnić, o ile ten człowiek pozwoli na to, bo on już cały czas gra. On już, jego życie to jest gra po prostu. To on już nawet nie odróżnia, co jest grą, a co jest rzeczywistością, tak, Marku? No widzicie, sami widzicie, ja nie robię z niego w tym momencie debila, taka jest prawda.
No nie, <laughs> no nie.
Marek, gramy teraz, czy odpowiadamy naprawdę na pytania?
No, wystarczy, że przede mną postawisz kamerę i już...
Już gra. Dobrze, postaramy się po prostu.
Musiałbyś wyłączyć nagrywanie.
Postaramy się po prostu, żeby nie grał.
Ale odpowiedzi będą jak najbardziej szczere.
Dobra, dawaj Marek, strzelaj.
Teraz tak, ile pieniążków zarobiłeś?
No.
Dokończysz sam, czy muszę sam kończyć?
No ja chyba nie chcesz zapytać, ile pieniędzy zarobiłem z płyty.
Dokładnie! Czekamy na odpowiedź.
A jest ch**lem, co? A nie powinien się o takie rzeczy pytać, nie?
Proszę tutaj wykaz faktur, tak?
To już takie chamstwo, nie? Ja wiem, że chcesz mi odgryźć za te laski, ale to już jest chamstwo. Dobrze, także z płyty zarobiłem około 200 tysięcy, ale nie wiem tak naprawdę, jakie były koszta teledysków, studia, wszystkiego.
reszty, tak? Mogłem wyjść tak naprawdę 100 tysięcy do przodu, mogłem wyjść 80 koła do przodu, nie jestem w stanie ci powiedzieć ile dokładnie.
No to studio ile tak naprawdę wyniosło, bo to te pianki...
No studio tak myślę, że koło 60 koła. Także no to...
Do tego teledysk był na pewno jeden za 50 tysięcy.
Także nie chcę Marek mówić...
Kolejne były po 10.
Nie chcę Marek ile mówić, ile zarobiłem, bo jeszcze może trochę zarobię, może teraz jestem na zero, może jeszcze... Nie wiem, tak? Nie jestem w stanie ci tego szacować. Wiem, że z płyty zysk wyniósł 200 tysięcy złotych, ale nie wiem, jakie były koszta. Ale odpowiedziałem na twoje pytanie.
A czy to cię motywuje, żeby zrobić kolejną płytę?
To ja już odpowiedziałem na swoje pytanie. Teraz moja kolej. W sumie ja nie będę czytać.
Ej, ale to miało być
Ale teraz jest ode mnie, ty też możesz zadać od siebie. Czy swoją płytę Disco Polo robisz ze względu na to, żeby zarobić pieniążki?
z dwóch powodów.
Z jakich?
Że no ze względu na pieniążki, to oczywiste, to logiczne, no nie ma czego ukrywać. Ale z drugiego względu, że po prostu lubię disco polo.
Lubisz Disco Polo?
Każdy, kto mnie zna, musi mi to przyznać, że lubię disco polo.
No to jest akurat fakt, słucha Disco Polo. To jest taki człowiek, że on jedzie, wszyscy, są 4-5 osób w aucie, całe auto jest zapakowane, nawet jak jedziemy na kolanach, że ktoś wchodzi, nie powinienem tego mówić, ale wchodzą na przykład, że już się nie mieszczą do auta ludzie i on puszcza te Disco Polo i wszyscy, błagam, Marek, wyłącz te Disco Polo, żygać się chce, a on to napieprza cały czas.
No także i dla mnie też jest to świetna zajawka.
Nikt nie lubi disco... Nikt od nas nie lubi disco polo, on to napieprza cały czas. Tylko ty lubisz disco polo. I wiecie co jeszcze puszcza? Piosenki religijne.
No to po prostu dwa moje ulubione gatunki.
Pan jest pasterzem moim.
Niczego mi nie braknie, na niwach zielonych pasie mnie.
No, on to umie lepiej śpiewać ode mnie. On to lepiej umie śpiewać ode mnie, bo on cały czas to puszcza. Dlatego tak dobrze śpiewa kolendy.
Nad wody spokojne prowadzi.
Dobrze, twoja kolej, Marku.
To muszę coś sensownego wybrać. Wolisz takie lightowe czy hardcore?
Dawaj hardcore.
Pytacie nazwisko? Czy nie aż taki hardcore?
Nie aż taki hardcore.
Dobra, to powiedz, czy... Tylko jakiego by to słowa wykorzystać, żeby nikogo tutaj nie obrazić?
Nie obrazić, tak?
Może użyjmy delikatnych słów. Podrywać. Ty podrywać dziewczynę na fame.
Czy ja kiedykolwiek podrywałem dziewczynę na fame?
Dokładnie, dokładnie. Znaczy wiesz, poderwać to później się rozgałęzia i dochodzi do...
Aha, czyli chcesz powiedzieć, czy kiedykolwiek powodowałem, że dziewczyna odbyła ze mną stosunek seksualny ze względu na popularność moją?
Dokładnie. Albo chłopak.
Ale inaczej, czy wykorzystałem to, żeby odbyć stosunek seksualny, czy po prostu znała mnie?
Ja tam... No to sam się pogrążasz.
Nie, no bo musisz sprecyzować pytanie. Czy pomogło mi to poderwać dziewczynę, czy po prostu wykorzystałem tylko i wyłącznie to, żeby tą dziewczynę sprowadzić do łóżka?
Ale no, słuchaj, no człowieku, mi jest ciężko określić, co miało wpływ na tą dziewczynę.
No mi również. Ja też do końca nie jestem w stanie oszacować, czy dziewczyna poszła.
To przyznaj się po prostu do tego.
Ale ja mogę się przyznać, ja mogę powiedzieć, tak, wziąłem dziewczynę i poszedłem z nią do łóżka, bo byłem popularny i ona mnie znała. Ale, i to będzie prawda, ale czy ona poszła ze mną do łóżka ze względu na to, że byłem popularny, czy jej się po prostu podobałem, czy się we mnie zakochała, czy cokolwiek innego?
A jak myślisz?
Ja myślę, że dużo aspektów ma na to po prostu.
A czy była taka sytuacja, że po prostu ona się zauroczyła w popularności twojej. Czy raczej wątpisz w taką możliwość? Czy raczej bardziej przeważała twoja osobowość?
Nie jestem w stanie ci, Marek, oszacować, co miała w głowie dana dziewczyna.
No dobra, ale czy kiedykolwiek tym się kierowałeś, że czy czułeś się jak jakiś Bóg ze względu na to, że jesteś popularny i stwierdziłeś, że no po prostu możesz sobie wziąć dziewczynę, tak?
Nie, nie czułem się jak Bóg, bo mam maskę, a wcześniej miałem worek na mordzie, więc Marku, nigdy nie wykorzystywałem fejmu w taki sposób. Jeżeli laska po prostu myślała w taki sposób o mnie, no to po prostu jest mi smutno.
Czyli jednak to zrobił, ale on nie chciał tego zrobić, tylko ta dziewczyna chciała po prostu zrobić.
Nie, ja mówię, że...
Ta dziewczyna chciała to zrobić, tak?
Ja mówię, że ja to zrobiłem.
Ta dziewczyna poleciała na fame, jeżeli było takie coś.
Jeżeli była taka sytuacja, ja mówię, ja odbyłem stosunek seksualny i to nie z jedną dziewczyną. Tylko chodzi po prostu o to, czy ona poleciała na fame, czy nie poleciała na fame.
To z iloma przez te 2 lata?
Ale to już jest następne pytanie, to jeszcze nie będę na to odpowiadać.
No dobra, to zapamiętam. Proszę teraz pytanie dla mnie.
Dobrze.
Chyba że chcesz odpowiedzieć na jeszcze jedno takie lightowe.
Nie.
To powiedz, jak z paleniem. To jest lightowe pytanie.
Jak spalę?
Rzuciłeś czy nie?
Rzuciłem. To akurat mówię na 100% poważnie, rzuciłem palenie, nie palę od 8 dni w tym momencie. Nie jest. Za 15 minut będzie 9 dni, nie palę od 9 dni. Wypaliłem pół fajki przez ten okres. I to wszyscy wiedzą, więc po co zadajesz to pytanie?
No, żeby po prostu się upewnić, że to po prostu nie jest żadna twoja zagrywka.
Nie, nie jest moja żadna zagrywka. Nie palę od 9 dni.
Bo wiesz, jak wygląda internet w tych czasach, niektórzy mówią to, czego nie robią tak naprawdę.
Nie, nie palę od 9 dni.
Ale jako że to są szczere odpowiedzi, także macie jego szczerą odpowiedź na to, że po prostu rzucił palenie i był wobec was szczery na swoim Instastory i na filmie, który warto obejrzeć.
Dobra, Marek, mam pytanie do ciebie, bo właśnie chciałem poznać tą sytuację, jak to wyglądało. Słyszałem od paru osób, że to była taka sytuacja. Jeszcze wtedy się nie znaliśmy, a ty znałeś się z Olejnikiem. Pamiętasz tą sytuację?
No nie wiem, czy pamiętam.
Wiesz, o której sytuacji mówię. Czy doszło...
No nie wiem, bo jeszcze nie
No to już ci właśnie już ci mówię. Czy doszło do sytuacji, w której ty razem z Olejnikiem pobiliście się, kiedy miałeś 13 lat? I o co się pobiliście?
Tak.
I kto przegrał?
Marek.
Ty przegrałeś. Dobra, no jak wygląda ta cała sytuacja? Opiszę.
Od początku do końca?
Od początku do końca.
No a co chcesz wiedzieć? Przyczyny, skutki?
No, przyczyny, skutki, finał. Ile miałeś lat, ile on miał lat?
Ja miałem 13 lat. Olejnik ile ma w tym momencie?
No 21.
Czyli jest 3 lata ode mnie starszy, on miał 16, tak?
No.
Zaczęło się od tego, że zerwałem sobie kwiatki. Chociaż nie, znalazłem jakieś kwiatki po prostu. Leżały sobie kwiaty, bo też na jakiejś ławce. No po prostu bukiet kwiatów, nie?
Mhm. No.
Olejnik siedział bodajże w jakiejś kawiarni, w jakiejś sieciowej kawiarni, bo ona była taka odsłonięta na widoku. Się przechodziło przez galerię handlową się przechodziło.
Gdzie to było? A w której galerii?
Nie, nie będę wymieniał nazw, bo po co?
No dobra, bo będę wiedzieć, no.
Galeria handlowa, nie?
I po prostu rzuciłem w Olejnika kwiatami.
No.
Taki bukiecik kwiatów był. No i Olejnik się oburzył, zadzwonił po kolegów.
Po kolegu zadzwonił na ciebie?
Tak, ja byłem wtedy z dwoma kolegami i dwiema koleżankami i się ustawiliśmy w takim parku. On przyszedł z czterema kolegami. <clears throat> No i niestety nie posiadałem jeszcze umiejętności, masy i po prostu zszedłem na...
Na strzała?
No.
Ale co, na serio wziął cię na strzała? Ale on, czy kolega jego, czy kto?
On.
Olejnik, tak?
Tak.
I cię pobił.
No, po prostu na strzała zszedłem, tak?
No okej.
Nie miałem po prostu jeszcze wytrzymałej głowy. No i tak się stało.
Ale to czyli poszło o to, że go rzuciłeś go kwiatami, tak?
Dokładnie.
I wziął czterech kolegów, żeby się asekurować w razie czego.
Dokładnie.
A ty byłeś z dwoma kolegami i dwoma dziewczynami.
Tak.
No okej. No dobra. Tyle chciałem wiedzieć.
Bez kitu.
Czyli poszło o kwiaty.
Teraz trzeba wyjaśnić, co z olejnikiem. Skoro już przypomniałeś. Zapomniałem o tej sytuacji. Także z olejnikiem będzie kosa teraz. Wspomnienia wracają. Dobra, teraz czas na moje pytanie, ja coś wybiorę. Dobra, co by tutaj wybrać? Wszędzie KXK, KXK is real, KXK is, czy jesteś z Markiem? Ale widziałem jedno takie ciekawe pytanie, a mianowicie dużo osób zastanawia się, czy kończysz z muzyką po tej płycie. To była jednorazowa po prostu przygoda.
Czy co? Czy kończę z muzyką po tej płycie?
Czy to była dla ciebie jednorazowa przygoda i kończysz z tym?
Szczerze mówiąc, tak, kończę.
Dziękuję za odpowiedź.
Ale nie. Kończę z muzyką w tym roku. Kończę w tym roku, bo już nie mam po prostu siły pisać. Powiedzmy sobie szczerze, że to jest bardzo czasochłonne nagrać teledysk, napisać piosenkę. Wiesz, Marek, jak to jest, zresztą ty teraz będziesz pisać piosenki, czyli będziesz mieć potrójnie przesrane, bo ty będziesz jeszcze na treningi chodzić, będziesz musiał nagrać film, prowadzić firmę, jeszcze napisać piosenkę. Czyli masz przesrane. Ludzie nie wiedzą, jak to jest, bo ludzie siedzą sobie po drugiej stronie, oglądają, mają wszystko w dupie. Ale ty będziesz mieć przesrane jak mało kto. Bo będziesz musiał robić najwięcej ze wszystkich.
To się nazywa poświęcenie. Całego siebie oddać.
Do tej pory ja miałem najbardziej przesrane, teraz będzie on miał on. Bo ja sobie robię wolne teraz, Marek. Teraz ty będziesz wrakiem człowieka.
Ja nigdy sobie nie robię wolnego. Też dla mnie to bez różnicy zbytnio.
Został teraz pytań.
Mogę zadać kolejne jeszcze?
A nie, to teraz ja.
Chcesz może?
Teraz ja. Dobra, o, mam do ciebie pytanie, Mareczku. Ode mnie. Czy przeszło ci przez myśl, że przegrasz z Mini Majkiem i jak wtedy odbierze cię po prostu społeczeństwo, że przegrałeś z Karłem? Czy boisz się tego?
Wiesz co? Zestresowałeś się kiedyś?
Czym?
No ogólnie, czy kiedykolwiek zdarzyło ci się tak mocno zestresować?
No, zdarzyło mi się zestresować podczas koncertu na Fame MMA. Wtedy, co grałem przed ten i wyszedłem w ogóle do ludzi, którzy mnie nie słuchają, musiałem grać, pomimo że oni nie chcieli tego koncertu, tylko chcieli kolejną walkę. I wtedy byłem zestresowany. Rzeczywiście wtedy byłem zestresowany. Jeszcze...
No to mnie czeka chyba jeszcze większy stres na tej walce, no.
No ale nie, czy boisz się, że dostaniesz od niego w pieprz? Bo zawsze istnieje ryzyko, że dostaniesz pieprz od Karła. Ja wiem, że są cele charytatywne, ale nie każdy zrozumie, że to jest dla celi charytatywnych, że ty robisz to dla dzieciaków. Rozumiesz? Będzie taki niesmak. Jeżeli przegrasz z Karłem, zostanie po tobie niesmak, że przegrałeś z niepełnosprawnym.
No tak, no to trochę się tym stresuję, Jednak jest taka możliwość, że przegram. Biorę taką ewentualność pod uwagę, bo po prostu przyjmując to wyzwanie troszeczkę się przeliczyłem. No i nie spodziewałem się, na co tego Majka stać tak naprawdę.
No on ćwiczy jak popieprzony. Ja nie chcę nic mówić, ale ty robisz 2-3 treningi w tygodniu, on nawala 5, 6 pewnie, albo mówi, że nawala 5 treningów w tygodniu. Może nawalać więcej. Może nawet nawalać 6-7 treningów w tygodniu. Nigdy nie wiesz, może chodzić jeszcze na siłownię, na pewno chodzi dodatkowo na siłownię. Ty robisz 3 treningi. Moim zdaniem to jest za mało. Ja wiem, że ty masz dużo roboty, ale moim zdaniem powinieneś się teraz zacząć już brać do roboty, bo dostaniesz od niego w pieprz. No skoro on...
Ciężko znaleźć wolny czas, żeby trenować.
No.
No także biorę taką ewentualność po prostu pod uwagę.
Ale co czujesz w tym momencie? Że co czujesz?
No w tym momencie już mi włosy na rękach dęba stanęły. Bo zawsze kiedy o tym myślę, no to
Bo tu nie chodzi o to, bo to wiadomo, że to nie będzie spektakularne. On cię nie wywali na glebę i ci nie zacznie walić łokci, nie rozwali ci twarzy. Ale po prostu może cię zapunktować. Rozumiesz? Jest taka możliwość, że możesz przegrać. Co będziesz czuć w momencie, w którym będziesz wiedział, że przegrałeś? Wyobraź to sobie, że przegrywasz walkę i stoisz i wszyscy chcą coś usłyszeć. Dlaczego przegrałeś z karłem? Dlaczego przegrałeś z niepełnosprawnym? I co wtedy powiesz?
muszę to właśnie przemyśleć, co bym powiedział ludziom.
Grubo, nie? Gruba rozkmina, nie?
Gruba.
No będę musiał przemyśleć sobie na pewno scenariusz na to, jeżeli wygram. I będę musiał sobie przeanalizować scenariusz, co zrobić, jeżeli przegram. No bo rzeczywiście mogę wyjść na tym słabo, że z niby tak łatwym zawodnikiem przegrałem.
Ale nawet jeżeli wygrasz, pozostanie niesmak, bo pobiłeś niepełnosprawnego. Czyli no nieważne, czy wygrasz, czy przegrasz.
A jeżeli chodzi o samą walkę, to ja stwierdziłem, że skoro on sam się zdecydował i zresztą sam rzucił wyzwanie, to myślę, że wie, na co się pisze. Zresztą on może w sumie w każdej chwili zrezygnować. Tak jest skonstruowana ta walka.
Okej, Marku, tylko zdajesz sobie sprawę, czy nieważne, czy wygrasz, czy przegrasz, i tak pozostanie niesmak, bo pobiłeś niepełnosprawnego. Rozumiesz, o co chodzi? Ty jesteś w kiepskiej sytuacji, pomimo, że to on rzucił wyzwanie i pomimo, że to on chciał się bić. Rozumiesz, o co chodzi?
Rozumiem, o co chodzi. No staram się póki co o tym nie myśleć.
No dobra.
Bo póki co nikt nie ma z tym żadnego problemu. Przede wszystkim Minimajk nie ma żadnego problemu z tym, że będzie walka, także no nie czuję się winny.
No okej. Dobra, pytanie do mnie.
Dobrze, już patrzę, co tam jest. No już myślę, że powoli zbliżamy się do końca.
No muszę jeszcze operatora odwieźć.
Kto to operator?
No na razie nie możemy zdradzać, no dawaj.
W każdym razie pytanie jest następujące. Czy pokażesz bicka?
Bicka?
Mhm.
W sensie biceps? O, patrz, Mareczku. O! Jest jakieś 32, 33 w bicku. Nie jest tak źle. Myślisz, że więcej?
Na pewno.
Na czym go wyrobiłeś?
A to już jest drugie pytanie, na to nie odpowiem. Nie no, na podnoszenie sztangi. Mam tu taką sztangę, nie ciężka, niezbyt ciężka.
A wiesz, na czym ja wyrobiłem?
Ale ty nie masz bicka.
Mam.
No to pokaż tego bicka.
Na pewno lepszy od twojego.
Ale bicek. No raczej bym powątpiewał. Ile on może mieć? 25? 26? 25? No. To co, ostatnie pytanie to było. Marku, moja prośba, ostatnie pytanie. Ile masz w bicku? Musisz to zmierzyć.
Jak mam to zmierzyć?
Miarką.
Człowieku, jak ja marki nie mam.
Dzisiaj dowiecie się, ile Marek ma w bicku.
No nie, to można oszacować.
Nie, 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 Mareczku.
No to, a jest tutaj w tych telefonach miarka.
No nie ma takiej miarki, Marek.
Ale ja nie mam takiego czegoś do mierzenia.
Ale to ci zaraz znajdę.
No to czekam.
Zostań tu. Dobrze, Marku, ja zmierzyłem swoje, ja mam 33 w bicku. A ty? Dobrze, teraz jedyny taki niepowtarzalny moment. Pierwszy raz i ostatni mierzymy Kruszwila w bicku. Ile obstawiasz, Marek? Ile ty obstawiasz?
Nie wiem. Nigdy nie mierzyłem.
27.
27? Dobra, lecimy. Napnij to, najbardziej jak umiesz.
No jest napięte.
No nie, no napnij bardziej.
No jest napięte, tylko w tym miejscu, w najgrubszym miejscu mierz.
Serio? Jak widzicie, 25,5.
Jest moc. Yeah.
Napnij obydwie teraz.
No pokaż, Marek, do kamery. Na ostatek 20.
Yeah.
Dobrze, to co? Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że ten film nie wpłynie źle na mnie, że ten film nie wpłynie źle na niego, ale tym już mniej się przejmuję.
Dobrze,
Dziwne rzeczy się działy na tym filmie. Niektóre pytania mi się nie do końca podobały.
w każdym razie, jeżeli jesteście zainteresowani kupnem mojej płyty, to jest ona dostępna w Empiku. Zostały tylko, tak jak mówiłem, 3000 egzemplarzy i mamy platynę. Też na kamerzysta.vip, tutaj wam się wyświetli link. Możecie kupić moją płytę. No i w sumie chyba wszystko.
Czas na reklamę jeszcze jest?
No on oczywiście chciał zareklamować swoje rzeczy. Kamen Cruz, możecie wpaść, kupić, jeżeli chcecie. Oczywiście on będzie reklamować to teraz cały czas.
Jakby na to nie patrzeć, rok pracy te ciuchy. Było warto. Do zobaczenia.